Mm.
I witam bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. E, Ze mną jest Happy,
Ja?
Babcia
Nie ma mnie. Do widzenia.
O.
i Ender aka Jerzyk.
<laughs> Czemu Jerzyk?
O?
Bam, bam, bam.
Chcesz drewno?
I podziękuję. I, I dzisiaj zagramy Bedwarsy.
Chcesz drewno?
Green, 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 green.
O.
Patrz.
<laughs>
I believe I can fly. A. A.
Chcesz drewno?
To tak nie działa. Co? Czekaj, na czym polegał Armet?
Co to jest?
Bronie palne.
Nie.
O!
To tu, mm, nie lubię tego.
Ender!
Ja tego nie lubię, ja tego giga nie
Ender! Ender!
Ja tego, ja to uwielbiam.
lubię.
Strzelamy w Hapiego.
Ender! Ender! Nie żeby coś, ale zacytuję ci jedną wiadomość.
Co?
Pierdol temu nerdowi ode mnie. Zastrzel go! <laughs> Zastrzel i nie marudź! Możesz się spodziewać chyba, od kogo to jest.
Zrobisz to.
Co?
O, i to będzie na odcinku.
Ja nie... Wiesz co, Green? Nie wiem.
Niestety gramy, niestety gramy w jednej drużynie, Ender, ale spokojnie, na Bedwarsach jest dużo innych możliwości na zabicie sojusznika.
Gramy? Nie.
Oj, uwierz mi, że są.
Wiesz co, Green?
No co?
Jest tutaj... Czemu my w ogóle gramy teraz symulator y, kichego dziecka ze szkoły?
Z Ameryki. Ehem.
Tym bardziej.
Ja tam żyję w Polsce.
Co ty, ja w Japonii żyję. Konnichiwa. Konnichiwa.
Nie żyję w żadnej Japonii.
Green, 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 chodź tutaj.
Czekaj, ja kupuję bronie najważniejsze.
Oj, tam bronie. Bronie.
Dobra, tutaj.
Są ważniejsze rzeczy niż bronie. Chodź tutaj.
No i tutaj.
Green!
Zrobię ci...
<laughs> Nie, nie chcę desek.
<laughs> Proszę.
Green!
Nie chcę desek.
Weźcie się, uspokójcie.
Chcesz drewno?
Pierdzielaj.
Uspokójcie się.
Chcesz drewno?
Nie chcę.
Lantern, lantern,
Chcesz drewno?
Gdzie wy jesteście?
lantern.
Chcesz drewno, green?
Spierdzielaj.
Green drewno mówi? Może chcesz drewno?
<laughs>
Jeden spadł.
<laughs>
Jeden.
Daj, buduj, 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 buduj.
Czekaj, co? Jak on przez żółtego został zmieciony, co?
No, fireballem, fireballem.
Właśnie przez fireballa.
Bo tutaj o wiele szybciej się zbiera tego żelazo.
Ale, aha? Ty, ty, to...
No.
Ja pilnuję bazy.
Wait.
Pilnuj bazy. E, polecam kupić za osiem złota ten karabin, bo
Cześć, Ender.
Odejdź ode mnie.
ma większy e, zasięg.
Ja się boję. Halo.
Albo ty zbierz, ja idę tam.
Dobra. Trzy diaksy.
Pam, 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 pam.
Nie! Chłopie, zrzuciłeś mnie, robiłem ninja brick!
Co? Co robiłeś, Ninja Brick?
Ninja bricka. Ni ninja, ninja, sorry.
Ninja.
Ninja.
Ninja go!
Boże, weź.
Nie, nie to. Nie to. Sorry, że ninja powiedziałem.
Można oglądać coś w dzieciństwie.
To upośledzone.
No.
Czekaj, to wy, coko to wy cokolwiek oglądacie?
Kurde.
Nie.
No właśnie.
Te, te... Mm, Pawcio, y,
Mm.
Rzućcie trzy złota.
krainy z, krainy z Awatara.
Nawet mnie nie denerwuj.
Rzućcie trzy złota.
A, ninja, speed...
Ale że co?
Speed break?
Nawet mnie nie denerwuj, Ender, nie jest.
Ej, Ender, Ender, Ender,
Co mam wyjść z kanału?
Kurde no! Jak tyś to przeżył?
End, Ender, Ender, zrób Godbridge'a.
Zrobić co?
Godbridge'a.
Jakiego?
Bridge'a? Bridge'a?
Godbridge.
Godbridge'a.
Brydża, mogę zagrać w brydża.
Ja...
Nie, nie w bry...
Jakim cu...
<laughs> nie w Bridge'a!
Co?
Mamy akurat cztery osoby.
Ender... Ender jakim... Ender jakim cudem?
E co?
Jak tyś zginął?
Aha, przez ścianę.
Jak wyście zginęli?
Przez ścianę, no bo to są pistolety!
No bo zabił mnie taki jeden żółty.
Ale... Taki jeden żółty, no dobra.
To byłeś ty, Paweł, wiem o tym.
Czemu ja? Nie, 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 ja nigdy w życiu.
No, naprawdę, naprawdę.
Czemu skrzywdziłeś biednego Thanosa Jeżyka?
Happy, trzeba było nie mówić takich rzeczy teraz. Teraz mi się dostaje.
Jaki...
Straszne.
Kur...
<laughs> Co ty mówiłeś?
Ja nic nie powiedziałem, to są pomówienia.
<laughs>
Wszystko twoje.
E, chyba żółty do nas idzie. Taki pewien.
Wszystko na mnie, Riosa.
Oczywiście. Nie bądź rasistą, Green.
Jesteś typowym fejmem, Ender.
Chodź, chodź Ender, idziemy bronić was.
E, czerwony od mi e, środka.
<laughs>
Widzę, widzę.
Od mida.
Jasne, bronić bazy. To ja się wycofam.
No chodź Ender.
Od mida, od mida, dobra, idziemy mida.
No dawaj, dawaj, dawaj.
Mida. Nie lubię tego trybu, serio.
O kurde.
No to już nic tu nie zrobimy.
Jezu, za dużo partikli, ja muszę usunąć sobie.
Nie, prawie.
Eee, ma ktoś wełnę czy coś?
Pani partikli.
Dobra.
Dobra, nie ma partikli, jest lepsza celowność. Pozdrawiam.
No nie, czemu to tak słabo wypycha?
No.
E, odsłoniłeś łóżko na.
O, <laughs> sorry.
<laughs>
Możecie się pozbyć tego, ten, yy, czerwonego?
Nie.
Mhm. Super teammateci.
Ale zjebali te karabiny teraz.
One zawsze były zwalone.
Nie, bo miały większą, yy, dłuższy zasięg. A teraz zjebali je.
Spokojnie, Green.
Zjebali moje karabinki, no. Co ja mam powiedzieć?
No niestety, Green. Życie.
Ender gdzieś uciekł. A nie, Ender <laughs> tutaj jest.
Czemu niebieski się na mnie rzucił, jak miał czerwonego, który go zaatakował pierwszy?
E, żółty idzie.
<laughs> Tak?
No, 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 no.
Skąd?
E, z lewej.
Nie, nie idzie.
A nie.
Nie poszedł dalej.
Jak wygramy tę rundę, to ja nie wiem.
Jednak nie.
Wygramy to.
No nie! Ender! Ty jesteś nie, nieśmiertelny jakiś,
Ale, ale nie odsłaniajcie na łóżka.
<laughs>
no.
Nie odsłaniaj łóżka, kurde.
Zawsze, Paweł, zawsze.
Larry was pozdrawia, oprócz Nerda.
No.
Eee,
Oprócz, oprócz ciebie? No to...
Oprócz Nerda, oprócz ciebie.
Aha.
czekaj. Kogo pozdrawia?
Ta, ta, tamta.
Masz pozdrowienia, Happy od Larry.
Ta debilka jedna.
Ja?
No?
Ale ja nawet Lary nie znam.
Normalnie. No jak to nie?
Ja mówiłem, że ja nigdy jej nigdy w życiu nie widziałem ani nie słyszałem.
O, umarłem.
O, <laughs> bardzo dobrze.
Zginął.
No.
Larry to ta taka jedna, taka z nerwicą.
Zabiłem!
Ender, ty się bardziej nie wkopuj.
Ty, uwa ty, ty, uważaj, ty uważaj, co mówisz, Ender, wiesz?
Ale że co?
Ty, ty uważaj naprawdę, <laughs> zważaj na słowa.
No taka... Skrzat taki.
<laughs> O nie.
Oho!
Ale to już będzie w odcinku.
Nie, ogólnie nie macie do Larry pisać, bo zajebie.
Padłem.
Uuu.
<laughs>
Czekaj, napiszę jej parę, parę ciepłych słów.
Jadłem.
<laughs>
O, ja do tego nie przeżyjesz.
O jej matce.
O.
Mm.
Co?
O, nie. O, i widzowie i widzicie.
Green.
Ender jest toksikiem.
Loki, Loki, podeślij ten kawałek.
Ja jestem
Ale ja będę
Pod...
pacyfistą.
montować.
Dobrze, do... o, to dobrze, to dobrze.
Ja jestem pacyfistą, moi drodzy.
To podeślij to później, Green.
Zgadza się, Ender jest pacyfistą.
Dobrze, dobrze.
Nie zapomnij, ja ci nawet na, na P W później przypomnę.
Ja nie wiem, o co wam chodzi.
Ajaj.
Właśnie nie wiem.
Ej, żółty!
Aha!
Dobra, kogo wchodzi łóżko?
Tak?
To się nazywa No Bed War.
Jest... Ja mam dalto...
Na blisko, na blisko z nim!
Jestem daltonistą, nie umiem odróżniać kolorów. Myślałem, że to ty, Green.
To są jakieś kolory do odróżniania?
No, co jest? Leży. U kogo ja się słyszę podwójnie?
E, nie wiadomo. Ja też słyszałem.
Ender?
To?
Ender, czemu masz przester? Znaczy przegłos.
Zawsze.
Boże. No właśnie słychać.
No.
<laughs> Tak wyszło.
Jesteśmy martwi.
To po prostu zostańmy w bazie na razie.
Raś, C.
Mam pomysł. Raz z kolegą robiliśmy taką fajną...
Masz kolegów?
Tak, w przeciwieństwie do ciebie.
To wy macie kolegów?
Ja, wie, ja wiem, że to dla ciebie smutne, że nie będziesz mieć z kim się bawić w tam, w tym, w ekonomiku, ale no wiesz, no.
Gdzie?
Musisz jakoś przeżyć. W szkole, w katoliku znaczy się, przepraszam.
No właśnie. Ja tam znam takiego jednego księdza.
Oho.
O nie.
Po, po kolędzie
Z
Ugh.
dawałeś mu w kopercie?
dzieciństwa, z dzieciństwa.
O nie, Ender,
Yy, po, na, na
Z
nie, stop it.
plebanie mnie brał.
dzieciństwa!
Stop it.
Na plebanie mnie brał.
Umarłem!
O.
I no.
Stop it, Ender.
Ile mu zapłaciłeś?
Będę miał specjalne traktowanie, jak coś.
No, no, no.
Stop it.
Tak, tak, tak.
Stop it, please.
<laughs>
Dis?
Mogliście mi pomóc atakować żółtych, a nie.
Nie, nie Ender, nie dis, nie disujemy już Larry. Uspokój się w końcu.
Wiemy, że ci same, że jesteś toksykiem, ale uspokój się.
Jestem pacyfistą.
Ale Ender to pacyfista.
Jest pacyfistą, ale toksykiem.
Ale to, że, ale to, że jest pacyfistą, to nie znaczy, że toksik nie może być. Happy, <laughs> to tak nie działa.
No wiem o tym! Ale słyszeliście chyba kiedykolwiek on coś złego powiedział
No nie.
Tak.
o kimkolwiek nie licząc Larry?
Tak.
Tak.
Mm, e, tak.
O mnie.
Dobra, gry, ty się tym bardziej nie liczysz. Larry się powinien normalnie liczyć, ale ty nie.
Robimy fortecę, Green. Zbieraj, zbieraj żelazo.
Ender jest. Ender tu jest.
Ale że, a ja mam żelazo, o co chodzi?
Wychodź do Wojta, Ender.
E, mam komuś dać? To nie.
No mi, mi.
Nie, do Wojda, do Wojda, do Wojda, do, do Wojda.
Zwłaszcza nie Pawciowi, nie, nie, nie.
Do Wojda, do Wojda.
Green, możemy zrobić następną rundę jeden na jeden?
Nie.
Ogólnie
Eee, ko-
Paweł, nie, Paweł, nie, nie możemy.
jeden v jeden v jeden? Możemy? Bardzo, ja bym bardzo chętnie zagrał.
dobra, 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 dobra.
Nie, nie, nie.
Dobrze. <laughs>
Ale zacznij nagrywać wtedy.
Ja?
No.
A myślałem, że
Czemu ja?
Od kolejnej rundy, yy, jak
ten, że Green zacznie w końcu nagrywać.
Czemu?
będzie jeden na jeden, to nagrywaj perspektywę swoją. No.
Green, zaczniesz w końcu
A.
No.
nagrywać quality content.
<laughs>
A po co? Po co, po co?
Spoko, spoko.
A, w sumie i tak wyświetlenia się zgadzają.
No, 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 no dokładnie. Subskrypcji idą w górę i tak dalej, więc co?
Mam, na, mam nadzieję, że będzie wszystko działać, nie?
Pamiętajcie zasubskrybować kanał Endera.
Widzowie, odsubskryb-, odsubskrybujcie ten kanał.
Ale zasubskrybujcie Endera kanał.
Odsubskrybowuj. O, co, co oni mają skrobać, Ender?
Odskryby, od, od...
Mam nadzieję, że nie twoje pięty, bo bym nie chciał. Ja im współczuję.
Biedny Ender.
<laughs> W takim razie.
Hmm.
Nazwa odcinka to chyba będzie szkalowanie Endera.
Nie no nie.
No tak.
No, no to dobrze.
Biedny Ender.
Rozumiemy się, widzę.
Eee.
Nieprawda.
Czekaj, zapisuję, yy, myślę ci tytuł na P W, aby nie zapomnieć.
No? A nie?
Nie przesadzajcie troszkę z tymi wieżami.
Dobra.
To ty wiesz, nigdy za mało. Jeszcze podwójne na górze zrobię.
Mm.
Chwila, chwila.
Dobra. <laughs>
Trzy następne mam.
Kalowanie? Nie skalowanie, szkalowanie Endera.
<laughs>
Się
Debilu jeden.
Skalowanie?
poprawi.
Skalowanie, będziecie mnie powiększali i pomniejszali, a nie.
Ej, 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 są przy waszej bazie.
Gdzie?
Gdzie?
O której?
A nie, jednak sobie poszedł.
Utknąłem w bloku.
Dawajcie, jeszcze więcej.
O, rzucili fireballa.
No. <laughs>
Środka, żółty.
No, słysz, słysz, wiesz... Happy, my nie gramy z, bez słuchawek.
Dokładnie.
Serio?
Spokojnie.
Masz tak na słuchawki?
No.
To, a wy się
A słuchawki co to
No, my mamy słuchawki.
słyszycie?
takiego?
Wy się słyszycie?
Jakby ja nie wiedziałem, że coś takiego jak słuchawki istnieje. Jak, jakby ja nie posiadam takiego takiego.
Ała.
Więcej! Więcej, Green, <laughs> więcej!
Ja teraz stawiam.
E.
Żaden green. Green się wpiernicza.
A. To, to niedobrze.
I następna.
Bez, beznadziejna robota, Ender.
I... <laughs> Taka.
<laughs> Biedny.
Happy kogo...
Jezu, co tu się dzieje?
Powiem to twojej matce.
Przypadkiem kogoś ci szkodzę?
Eee, budujemy bazę na
Paweł, powiem to twojej matce, gdzie ci nie wypadło.
Czemu mojej?
Bedwarsach. Budujemy zamek, o. To co robił?
O, żebym ja czegoś twojej nie powiedział.
Panujemy wieżami na Bedwarsach.
Jak obrazisz Roni, to obrazisz też Greena, więc jakby...
Ale ja nie, ale ja nie obrażam Roni.
Nie, jak obrazisz... Yy, nie, jak obrazi Roni, to obrazi jeszcze jedną osobę, więc no.
No, ale to moja mama.
W sobie dwie.
Nie dość, że jak zacz, jak obrażę Ro...
Shermana i jej chłopaka.
No, jeszcze, jeszcze Larry jak obrażę Roni.
A, w sumie, ale ona to jakiegoś...
No to trzy.
No nie byłbym pewien, czy jest z tej rodziny, no.
<laughs> Tak jest!
Okej, roz, rozumiem, rozumiem, Ender, rozumiem.
Ja już wiem, kogo to jest skalowanie. Larry Hendera.
And, y, Green, podeślij mi cały plik, ja sobie sam wytnę.
Ale nie!
Nie, ja powycinam i zrobię z tego najlepsze ujęcie po prostu.
Nie no.
I potem pokażę to Larry wtedy.
Ale, ale nie, ale przy, ale przy, ale przy okazji możesz mi wysłać, bo to fajne jest.
Okej.
Fa- fajne, fajne, fajne taki.
Ale nie, nie pokazuj tego y, Larry, dopóki nie pok...
Nie, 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 spokojnie.
No.
Nie pokażę.
E,
O,
Plany robią.
idą.
ktoś już do... Au.
Idą?
No.
Nie, wy nie pad...
Jeden spadł.
Wiem, możecie zrobić tak. Włączcie monitory, ja będę patrzył za was.
Czekaj, bo ja nie mam jak do niego przejść.
Jestem waszymi oczami.
<laughs> Ja też nie wiem.
Cześć, Green.
Cześć.
Pomocy! <laughs> Nie, nie!
Umrzyj!
Aha! Ale jesteś.
A ja, ja jestem.
Mhm.
Umrz.
Łatwo.
Prawda, jestem kimś.
Dobra.
Łatwo.
Dawaj, Ender, umrzyj, umrzyj, Ender.
Pytanie.
<laughs>
Zrób przyjemność Lari i umrzyj dla niej. Jak ja ciebie nie byłem w stanie zabić, to może oni dadzą radę.
Skoro ona chce, żebym umarł, to nie umrę.
<laughs>
<laughs>
O.
Co ja zrobiłem?
Nie, nie, Green. Nie możesz.
Mogę. E, znaczy co?
Zabraniam.
No, wiecie, bo Oli tutaj mało kontrowersyjnych, nie ma Oliego, mówi mało kontrowersyjnych rzeczy, to ja muszę.
No to, to wtedy musi być Ender taki.
No to tak.
Ja muszę nadrabiać, no, wiecie.
No, no, no.
Mm, ta, ta, ta.
Jako y, d- jego syn, wiadomo.
Co?
<laughs>
O nie, to jeszcze inne uniwersum gry, to jeszcze inne.
Ile jest tych uniwersum?
O wiele za dużo.
Chuj dużo.
O trzynaście za dużo, czy o dwieście za dużo?
Tyle samo ile...
Wiesz co?
Tyle samo ile
Wie...
O trzy tysiące.
el-, alter, tyle samo ile alter ego Greena.
No.
Co, już lepszy...
No
Czyli kilkaset
No.
właśnie, Happy, e, dopisz e, plus dwadzieścia.
tysięcy.
No właśnie domyślałem się chyba ich sto dopisać.
A jeszcze plus dwadzieścia, no to to będzie dwieście dziewięćdziesiąt trzy tysiące siedemset czterdzieści dwa.
Więcej.
Nie, nie, nie.
Plus dwadzieścia.
E, Happy, powiedz, ile tam już jest.
trzy tysiące sześćset dziewięć.
Ile?
trzy tysiące sześćset dziewięć.
Tak.
Larry, Larry ma osiem.
Co tam u ciebie, Green?
<laughs>
Ej, ej, osiem to jest mało akurat.
No to jeszcze jest mało.
Co tam u ciebie, Green?
Tak, tak do stu to jest normalne.
Tak do stu słucham.
<laughs>
<laughs> Ej, ej.
Jak do stu.
Każdy ma przecież przynajmniej sto alter ego.
No.
Ender, nie każdy jest tobą.
To jest...
Green jest mną.
<laughs> Co?
Co?
<laughs> Green to jest twoje alter ego, co?
W którym?
Green, jesteś moim alter ego.
W którym uniwersum?
Albo ja jestem alter ego Greena.
W którym uniwersum właśnie?
Trzeba to zapisać.
Wiesz, wiesz, Green, że jak tak strzelasz, to to nie dolatuje, a przy okazji go tutaj już nie ma.
Ważne.
Bo zabiłem go.
Ej, zapiszcie to, że Ender
Co?
No.
powiedział, że Green jest mną.
To dolatuje.
Ale faktycznie.
To dolatuje.
A to, a nie, ale te partikle...
I to nawet przez ścianę potrafi.
Kurde, ale te partikle nie dolatują właśnie, takie dziwne.
Ale ty wiesz, że ja po prostu wiem, jak tym się strzela, bo już to któryś setny raz gram.
No, bo to jest twój tryb, to jest twój tryb, no tak.
No. Plus ja skminąłem, jak na, na jednej mapie możesz z, y, z, od łóżka do diamentów strzelać, więc wiesz, na jednej mapie.
On go stworzył.
O!
Więc y, możesz nabijać sobie z trzydzieści kili, tak, nawet to mogło mi ujść.
O, żebyś bana tylko nie dostał.
Co to? Co oni podchodzą, ja zabijam. Więc no.
Ale to sto killi to i tak mniej niż Alterego Greena.
No dokładnie.
<laughs> Jakby przebił Alterego Greena, to byłoby porypane.
No.
Tego się nie da przebić.
Ja, jakby, jakby ustawić Alterego Greena w odległości tak po prostu gęsiego za sobą, to myślę, że długość byłaby taka sama jak na tej jednej mapie, od diaksów do łóżka i trzydzieści fragów.
E, nie, ci powiem, że ehem, większa jeszcze. Ehem.
Pozwól mi świecić, kiedy słońca brak.
Z nadzieją i
Idol!
Neon!
szukać
I
Idol.
dnia.
Giga Cat!
Leon! Witamy!
O, kolorowe. Nie no, cześć, jest jeszcze nagrywka, czy?
Kolorowe.
Jeszcze jest!
Jest, jest.
O Jezu, prawie spadłem.
Śpiewaj dalej, idolu.
Dopiero pierwsza gierka poszła.
No dokładnie.
Rozum, rozumiem.
Właśnie, to jest dopiero pierwsza gierka, zapomniałem o tym.
Green jest strasznym toksikiem.
Co ty? Ender jest strasznym toksikiem.
Te, te,
Słucham?
Każdy się potwierdzi.
teraz się, teraz się skapłeś.
Ty, ty Greena, ty Greena obrażasz, Ender, jeszcze na dodatek?
Nie, nie śmiałbym.
Ty pacyfisto.
No, no, no,
Nie.
Pacyfistą jestem, ja bym nikogo nie śmiał
no, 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 no.
No,
obrazić.
Ej, no, no, no.
no.
Oni tutaj szkalują y, tego, Endera i Larry. Na zmianę.
Kurde. A co się stało?
Przepraszam, ba- myszka, przepraszam bardzo, Happy, my szkalujemy
My szkalujemy Endera, a
Dobra, nie, dobra, wy szkalujecie Endera,
Endera za to, że
Ender Lari.
Ender Larry.
szkaluje Larry.
Dobra, wiem, wiem, wiem.
No
Przepraszam, źle powiedziałem.
Oj tam, oj tam.
właśnie.
Ja jestem pacyfistą.
A przy okazji dlatego, że Larry dała taki... taką luźną propozycję i pozwolenie, że można.
Pozwolenie.
A, że można ją polować, tak?
Nawet...
Nie, Endera.
E, nie, że można szkalować Endera.
Nie, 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 Endera.
Aha.
Czekaj, prze, prze, przeczy, przeczytam ci, Neon, wiadomość.
Ender. Ender.
Eee, o. E, wpierdol, wpierdol temu nerdowi ode mnie. Możesz to <laughs> powiedzieć na nagrywce.
<laughs>
Zabij go raz czy dwa.
No jeszcze mnie nie
Jak, jak chcesz,
Dobra.
zabił ani razu.
to możesz cały czas.
Jest taki beznadziejny.
<laughs>
Zastrzel i nie marudź, o.
O.
Roz, rozumiem.
Albo ma zeza po prostu. Kto go tam wie.
Co gracie tak w ogóle?
Bedwarsy Armed.
Bed Wars, ale bronie.
Zmusili mnie do Bedwarsów, idolu.
Palne.
Pomocy.
Bedwarsy, ale bronie?
No.
A
No, palne.
co?
Gdzie nie jest to w ogóle?
No, y, strzelba, pistolet, y, karabin,
No. Jak ze zombie.
Że...
rakietnica, yy, katana, bo to też broń palna.
Aha.
E, wiecie, że będziecie musieli czekać na niszczenie łóżek, bo aktualnie nie jesteście w stanie zniszczyć im łóżka.
No. I ja jestem tego świadom.
Plus, plus jeden, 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 jeden ma diament, dwu, dwóch już ma diamentowe sety.
Jesteście w stanie, możecie iść do nich do bazy.
E, gdzie jest ten trzeci? I
Green.
Chwila.
trzeci jest u was. Ej, u was, jest u was.
Ewik.
<laughs> Oj, oj.
Ewik, co?
Tak w ogóle witam, witam, nie wiem, kamerę, nagrywkę, tak.
Idol.
O.
Czy się nie przywitałem tak ten, dzień, więc dzień dobry. Ale ten, bo wy byliście we czwórkę i wygracie czwórki teraz, nie?
No, no.
A, a to nie ma piątek, także, także
Będziemy
Nie.
możecie...
solówki zaraz
Ale
Nie, nie, nie.
grać.
zaraz, jed, zaraz jeden na jeden idziemy.
Zmieńcie grę, zmieńcie grę, zmieńcie.
Nie, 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 ja muszę ciebie, Ender, zabić.
Nie, nie możesz.
Dostałem, dostałem pozwolenie bardzo chętnie.
Nie, mo nie, nie, nie ma co, nie ma potrzeby, nie, nie, nie.
Jeden na jeden zagrajcie.
Oj, tak, tak.
Oj, nie, nie.
O, chodź Ender na duela.
Ale pójdziemy w trójki. No, pójdźcie na duele.
<laughs> Nie, bez przesady. Bez przesady.
Chodź Ender na duelsy.
Nie, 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 nie.
Piwór,
Jeden na jeden.
Nie, bo oszukujesz, będziesz oszukiwał jak zwykle.
nagraj, nagraj to, nagraj to, Piwór.
Na łapy.
Ja cię znam, no.
Jak facet z facetem. Dawaj.
Czy ty jesteś kobietą?
Co?
A nie na odwrót?
A to, a to ty nie jesteś helikopterem bojowym, przepraszam bardzo?
Jestem tosterem.
A, sens, nieważne.
E, jak wy szybko się tak wyjebaliście, jak ja tutaj cały czas żyję i jeszcze po waszej śmierci zabiłem trzech.
Mi się musiało pomylić z kimś.
Green, nikt poza tobą nie lubi tego trybu.
Nie wiem jak.
<laughs> No, w sumie prawda, w sumie rel.
Tak, <laughs> w su- w sumie rel.
W sumie true.
W sumie rel.
Smutna prawda boli, niestety.
Zapomniałem, sorry. Dobra, nikt nie idzie, to mogę szybko do sklepu pójść.
Jesteś martwy. <laughs> Co?
<laughs> To do sklepu mogę pójść.
A, do sklepu, że tutaj, do sklepu. <laughs>
No, no, no.
Tak, przerywamy nagrywkę, Green skacze do sklepu.
Myślałem, że po prostu.
<laughs> Ej, to byłby idealny moment.
No.
Czemu ty Happy wyszedłeś?
Jeszcze na reklamę by zdążyli, zdążyłby w telewizji.
Co ty? Halo. <laughs> No jak...
Co reklamujemy tym razem?
No jakby były, jakby były reklamy...
No co?
Tym razem reklamujemy szampon o nazwie Neon.
Dokładnie.
Jakby, jakby były reklamy długości reklam na Polsacie, to jeszcze by zdążył do apteki skoczyć.
O kurwa.
<laughs> Chłopie, on by,
Pomaść na ból dupy dla, dla Endera.
on by zdążył jeszcze tego, pojechać do innego kraju, wrócić,
Jakby się zobaczył, to by się wypił.
pójść do sklepu, zrobić duże zakupy i by zdążył jeszcze na reklamy. Po czym przerwałby mu na pięć minut jakiś...
<laughs> I by zdążył jeszcze na dziesięć minut reklam.
No.
G.
Żeby tylko.
I po tych dziesięciu minut reklam przerwaliby mu te reklamy pięciominutowym jakimś
Przegrana, ale dobra przegrana.